Diablo cztery będzie otrzymywać nową zawartość fabularną co trzy miesiące. Dobra informacja dla fanów fabuły Diablo cztery. Jeden z deweloperów zapewnia, że Diablo cztery będzie regularnie rozwijane w kwestii fabuły, mechanik oraz nowych funkcji co sezon. W najnowszym artykule na okładce serweru Game Informer zastępca dyrektora gry Diablo cztery Joe Piepiora powiedział, że chociaż waha się przed użyciem słowa dodatek, kwartalne aktualizacje gry po premierze będą składać się z dodatkowej zawartości fabularnej, która będzie powiązana z nową mechaniką i funkcjami każdej aktualizacji. Aktualizacjom towarzyszyć będzie dodatkowo nowa sezonowa przepustka bojowa, która będzie dostępna zarówno w formie bezpłatnej, jak i premium. Blizzard wcześniej potwierdził, że pierwszy sezon gry nie zostanie uruchomiony wraz z Diablo cztery i pojawi się jakiś czas później. Nie jestem przekonany, aby użyć słowa rozszerzenie, ale kwartalne aktualizacje gry po premierze będą składać się z dodatkowej zawartości fabularnej, która będzie powiązana z nowymi mechanikami i funkcjami każdej aktualizacji. Mimo takich zapewnień deweloper nie chciał jednoznacznie określić tych patchy jako ekspansję, a zamiast tego po prostu stwierdził, że będziemy mieli do czynienia z mięsistymi aktualizacjami. Miejmy nadzieję, że Diablo cztery będzie rozwijane i nie podzieli losu Diablo trzy. To by było na tyle w tym krótkim filmiku, dajcie znać, co o tym myślicie.